Cześć, jestem Enderman20 i to jest czwarty odcinek, tak? Czwarty?
Tak.
Z serii Frakcje z DIAXY, ale jednak seria się zmienia i tytuł to Frakcje z DIAXY i XGABCIAX. Chyba że będzie jeszcze Daria, to dołożę jeszcze Darię, jak będzie Soczysty, to jeszcze Soczystego. Ale na razie jest tak i zostaje tak.
Żeby ona...
Jak będą wszyscy, czyli ja, Karolina, Gabi, Daria i Soczysty, to wtedy będzie tytuł Frakcje i zwariowana piątka. Taka. Ta będzie nasza ten. I jak może...
Jak tylko my czwórka, no to zwariowana czwórka bez Kamila.
Dokładnie. A jak i tak troszkę się tu pozmieniał, ponieważ po raz kolejny nas obrabowali.
Zginęłam!
Zmieniliśmy bazę, obrabowali nas. Znowu zmieniliśmy bazę, znowu nas obrabowali. No.
Już mam tego dosyć. Jest już naprawdę daleko trochę od tamtych naszych tego, osiedliłyśmy się.
Ale mam nadzieję...
No i właśnie mnie ten obrabował nas,
No. Bardzo, bardzo daleko jesteśmy. W ogóle poszliśmy od spawnu w ogóle w inną stronę i no.
Proszę.
I magazyn jest teraz tu, gdzie jest. Czyli pod wodą. Tak, pod wodą jest magazyn.
a mnie zabili, więc już nie mam mojej diaksowej zbroi.
No. Karolinę zabili.
Chodź.
U, jak przykro. Raz, dwa, trzy.
Jeśli.
Bo ja nie zjadłam koksu.
Chodź.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No spoko. I teraz...
Jesz jeszcze? No to chodź teraz.
Właśnie tutaj buduję magazyn.
A ja biorę na wędkę Gabryśkę.
No, Karolina!
Połóż tę łódkę.
Tak jak ja dzisiaj Darię?
Połóż tę łódkę.
<laughs> Tak. Dziewczyny, bo ja mam dużą zestawę. Ona mnie też na wędkę. Jest! <laughs> Tośka, chodź zobacz.
Chodź tu do mnie. Siadaj.
Aż idę zobaczyć.
<laughs>
I teraz czekamy jeszcze na jednego... <laughs> Co wy robicie? Zostaw mnie!
Mam Gośkę.
Zostaw mnie.
Dobry.
No Gośka!
I ty też mnie zostaw.
Biorę. Gośka, myśmy wcześniej dali bana prawie.
Dużo wody było, tak?
O dzięki, mam -2, Gośka.
Ale co masz -2?
Życia. Mogą mnie... Wcześniej mnie zbanowali chyba.
<laughs> Jak mogli cię zbanować za śmierć?
Proszę oddać mi, proszę o moje rzeczy.
No, leżą.
Jezu, ile Karolina miała rzeczy.
Dziewczyny, ja już teraz pytam sobie mojej, jestem przy mojej starej.
Chodź, chodź.
To spoko, dojdziesz. Rzeczy twoje leżą.
Nie damy.
To weź zbierz, bo...
Ja mam miejsca w ekwipunku.
Gabi?
Okej.
No zróbcie drugą skrzynkę może.
Cały ekwipunek to zajęło.
Boże, to zróbcie drugą skrzynkę.
O, Gabi wszystko wzięła, a ja wzięłam pozostałe twoje trzy rzeczy. Czyli wędka, książkę i chyba tyle.
Dziękuję.
Trzy rzeczy, dwie rzeczy. O jest.
Wiecie, że na drugim koncie na diaksy3.pl mam żarcie całe?
Niki, nie będę pół godziny siedział.
Kakao, kakao.
Zjadasz? Czy nie?
Czekajcie, zobaczę menu. Kurde, czekajcie.
I ja dzisiaj tutaj będę budować magazyn na waszych oczach. I co się okazało, mieliśmy... Obrabowali nas, ale w piecykach zostało całe żarcie. Więc to było bardzo super. Coś mi tu nie pasuje.
Tak, my teraz jesteśmy bardzo daleko. Jakieś 700 kratek.
Nie no, jesteśmy przecież od spawnu tak bardzo daleko, nie?
No. Owiecka, nie będę...
W ogóle w inną... Przecież w inną stronę w ogóle poszłyśmy. To jak jesteśmy...
Czekajcie, zrobiła owieczki potem na łóżka, żeby były.
Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy 3 łóżka już.
Czego teraz nie mówiłaś? To ja im pozwoliła żyć razem.
Bo myślałam, że wiesz.
A skąd ja mam wiedzieć? Skąd ty pewnie masz swoje ekwipunku.
No nie wiem. Bo Gabi mówiłam.
A mi już... O czym mi już nie mówiłaś, ale chamska jesteś.
Aj tam, aj tam. I dzisiaj przynajmniej zrobię schody do magazynu. I magazyn będzie bardzo podobny do tamtego, co był tam. I go wam nie pokazałam, bo był cały na tym odcinku 3,5. Zrobiłam taki odcinek 3,5, żeby powiedzieć, że nas obrabowali.
Was czy nas?
No, mówię nas.
Kurde, nie mogę sprintować.
Mnie, nas. Mnie, Karolin. Chociaż wiecie co? To miała być seria ogólnie tylko frakcje z diaksy, nie? A okazało się, że frakcja będzie z całą zwariowaną czwórką.
Właściwie muszę nową serię wymyślić.
Nie, będzie za dużo serii. A, i na początku filmika zaczęłam gadać i oczywiście nie dokończyłam, bo jak to Gośka nigdy nie dokończa to, co mówi.
Tak. A ty zawsze musisz mi przerywać, więc ja teraz zacznę tobie przerywać.
Dziękuję. No, co chciałaś powiedzieć?
Tak. A już nic wcześniej. Wcześniej ja bym przerwałaś tak bardzo, że już się w necie wkurzyłam i chciałam już tego mówić.
Dobrze.
No i lepiej powiedzieć. Dobrze. No i chciałaś coś powiedzieć, nie powiedziałaś.
A, brakuje tylko jednego subskrybenta a filmik już na was czeka. Więc teraz tylko będzie 10 subskrypcji i od razu filmik się pojawi. 5.
Serio? Od razu? Przecież możecie wtedy nie mieć, kiedy się to wbije.
Jezu, mówię, że od razu, że nie będę musiała nagrywać. Dobra, nieważne. Jest już filmik nagrany i tylko czeka, aby go wstawić.
Mhm. Już, 100 kratek.
A Gabi co się nie odzywa? Wyszła?
No.
Nie ma jej w rozmowie?
Nie ma.
A na serwie? Też nie ma.
Będę musiała już kończyć.
Pewnie tak.
No to na my zostałyśmy.
3, 4. No i znowu jest frakcja z diaksy.
No, serio?
A miała być jeszcze Daria.
Ja.
I mam nadzieję, że teraz diaksy jest dobrze słychać. Bo nie gram teraz na słuchawkach, tylko mikrofon mam podłączony, żeby było może lepiej słuchać. A jak tak będzie, to tak będę nagrywać. Tylko wtedy liczcie się z tym, że moi rodzice i siostra będą słyszeć to, co mówię.
Wow!
Jezu, weź mnie nie strasz, kurde!
Dobra, stop, bo ja nie mam sethoma, ja mam jedno serduszko, Gośka. A co ty myślałaś?
Fuck, ale te schody długie! What the fuck? No i co zrobisz?
No Gośka, się serio, mam jedno serduszko, nie mam sethoma! Znowu jestem w tym... Znowu, Gośka, nie ustawiam sobie tam sethoma przez ciebie. Zaczęłam się z tobą drażnić.
No co?
Zaczęłam się z tobą drażnić. Pisałam home, zapomniałam, że nie mam set homa.
No.
Pisałam sobie home. Znowu się tutaj zrespiłam i spadłam z góry i teraz się zabiłam przez ciebie. Dostałam przez ciebie jedno serduszko, bo ty mnie pacnęłaś.
Zaraz będziemy kończyć. Nie pacnęłam cię teraz!
A nie jak... Dobra. Nie jestem.
Jak wcześniej mnie na wędkach brałyście?
Tak.
No to wtedy to... Czekaj, gdzie tu jest wyjście, bo się już zagubiłam.
No czekaj no chwilę, muszę już drugi raz chodzić.
Chcę zrobić taką spiralkę. Tam i
Nie, ten odcinek będzie...
jeszcze tu.
Już mam tytuł tego odcinka, zakręcona diaksy.
I jeszcze będzie tylko tu i będzie już tam na dole magazyn.
Gośka, masz nadać temu filmikowi tytuł.
I serio jaskinia? The fuck?
Co ci?
Tu jest... No nie!
Co ci?
Opuszczona kopalnia.
O nie. No to kop w dół.
Czemu akurat tu, gdzie kopałam? Fuck. Gdzie? Czemu ja nie...
No to może już taka głębokość wystarczy, co?
W sumie masz rację.
No. <laughs> Pięknie. Zawsze mam rację, mówię ci.
Tak, dobrze. No.
<laughs> Nie przedrzeźniaj mnie.
Wiesz co? Tu chyba jednak będzie o tak.
Ale żal mi tego gościa, co spróbował.
Dobra, to chodź tam do tego i już kończymy. I możecie, i ten, kto to ogląda, niech napisze, czy woli na odcinku zrobić magazyn, czy zrobić wam niespodziankę i poza odcinkiem zrobić magazyn.
Ja wolę poza.
Bo z tego co wiem, mam 9 subskrybentów, a 5 wyświetleń na każdym odcinku.
Wtedy się nie bierze. Co mówisz?
Mam 9 subskrybentów, a 5 wyświetleń na każdym odcinku.
Na frakcję z Diaksy?
No właśnie, na frakcji z Diaksy.
O, to ktoś cię ogląda. No, czyli ja, Gabcia, Daria.
Jezu, chodzi mi, że mam 9 subskrypcji, a 5 wyświetleń.
Dobrze.
No to coś jest nie tak, nie? Dobra, to ja już to zakończę bez Karoliny,
No Gośka, nie, już jestem już 100 kratek tylko.
ponieważ jest bardzo daleko i ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę.
Gośka, nie będę
Jeśli chcecie więcej z tej serii, subskrybujcie, aby być na bieżąco. I pamiętajcie, filmik już na was czeka. Wystarczy, że jedna osoba kliknie magiczny przycisk, magiczny czerwony przycisk subskrybuj i filmik niedługo się pojawi właśnie po tym czasie, jak będzie 10 subskrybentów. Więc ja się z wami żegnam. Ze mną...
Tam jeszcze będziemy grali w Skyblocka teraz, albo jeszcze tutaj będziemy grali sobie.
Nie, ja chyba zrobię poza odcinkiem ten magazyn, żeby wam zrobić niespodziankę.
Mhm. No na film trochę sobie poczeka.
No.
Jest kolejny odcinek frakcji.
Dobra, to ze mną była DiaXy X...
Już widzę naszą górę, Gośka, poczekaj na chwilę.
Ze mną była DiaXy XDD i X Gabcia X, która teraz jej nie ma, ponieważ coś jej się stało. I no, więc...
Już widzę naszą górę, Gośka.
Wszystko powiedziałam i trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!
Muszę cię zabić jeszcze.